Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce. Na, proszę Państwa, zaraz, zaraz zobaczę, co by mi się nie pomyliło, na dwudziestego czwartego listopada, tak, na środę. I proszę Państwa, ten czas tak szybko biegnie, że głowa mała. Mam nadzieję, że Państwu też, że nie tylko mi. I proszę Państwa, jutrzejszy dzień całkiem dobry. W dalszym ciągu oczywiście słońce w znaku Strzelca, czyli będziemy optymistyczni, mam nadzieję, i świat widzieli również w różowych kolorach, a nie tylko czarno-białych, czy czyhającego na nas kowida. Również, proszę Państwa, księżyc ze znaku Raka przechodzi do znaku Lwa o godzinie sześć pięćdziesiąt osiem, czyli niektórym z nas może się rządzicielstwo odpalić, ale miejmy nadzieję, że dobrze porządzimy. No i później, kochani, tak, ranek dość intensywny i dość trudny, szósta czterdzieści pięć, księżyc w opozycji do Plutona, czyli tutaj uważajmy na różnego rodzaju urazy, jak będziemy śniadanie z rańca robić, to żeby się nie pokaleczyć, czegoś nie zniszczyć. Merkury, o, tego nie widziałam, Merkury przechodzi też do znaku Strzelca. Co prawda Merkury jest na wygnaniu w znaku Strzelca. I co to może, i co to może spowodować? Może spowodować problemy w komunikacji i różnego rodzaju nieporozumienia. Nieporozumienia. I tutaj myślę, że to chodzi jak gdyby, za, że za szybko nie damy komuś czegoś skończyć i na przykład możemy już mieć swoją historię w głowie. Czyli takie zadanie dla nas wszystkich, dokładnie innych słuchać, tak? Dokładnie innych słuchać, nie przerywać od jutra. Jeżeli czegoś nie wiemy, to się nie bać, nie obawiać, żeby się dopytać, tak? Myślę, że to jest, to jest bardzo ważne. Później siedemnasta zero jeden Księżyc w trygonie do Merkurego, czyli nasz umysł, bez względu na wejście Merkurego do, do, do Strzelca, będzie lepsze. I później, proszę Państwa, wieczorny, piękny aspekt miłosny i też harmonii ze sobą. O godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści trzy Księżyc w trygonie do Słońca. Więc bardzo, bardzo ładnie. Z całości jutro czwórka, czyli do pracy rodacy, do pracy rodacy. Ja jutro rzeczywiście mam pracowity, pracowity czas. No i szóstka z dnia, będziemy otwarci na drugiego człowieka, nawet będziemy mieli chęć pomagania innym. Dobrze. I dzisiaj, kochani, będę, może głosowanie, nowoczesny tarot czy rosyjski, bo te mam na, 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 na stoliku, czyli macie prawo wyboru, nowoczesny, nowoczesny czy, czy rosyjski. Rosyjski, rosyjski zwyciężył. Pani Grażyna nowoczesny, Grażyna Dybka rosyjski, pani Krystyna rosyjski, Karolinka rosyjski, Dirk rosyjski, Izabela, cześć Izabela nowoczesny, Dorota, Dorota nowoczesna, Alicja, pani Alicja, witam pani Alicjo, dawno pani nie widziałam, więc cieszę się, że pani widzę. Dobra, wygrał tak czy inaczej, według mnie, znaczy według mnie, według mo- mojej rozpiski wygrał rosyjski. Dobrze, teraz jeszcze zobaczę, od jakiego znaku zaczynam dzisiaj. Zaczynam od strzelca. Dobrze, zdejmę na razie okular, żeby was lepiej widzieć, bo jak mam coś czytać, to lepiej z okularem. Dobra, i tasuję kartę, aczkolwiek teraz myślę, żeby sobie kupić okulary, tak mi się zachciało w czarnych oprawkach, co by mi mądrości przybyło i, i powagi, tak? Więc taki mam plan, zobaczę, może sobie na urodziny kupię. Dobra. I tasuję karty i pytam się, co czeka poszczególne znaki jutro, na co, na co powinny zwrócić uwagę i najpierw strzelec. Co dla strzelca? No dla strzelca bardzo dobrze, z tego co pamiętam, to Izabela N. chyba jest strzelcem, dobrze pamiętam Izabela N., czyli bardzo dobra karta, czwórka buław. Czwórka buław oznacza, że sprawy związane z domem, rodziną będą ważne i bardzo dobry czas do różnego rodzaju pogodzenia się, załatwienia, dobrego przemyślenia i również dobry czas na sprawy uczuciowe, więc bardzo, bardzo dobrze ym, godzić się, gadać z kim, z kim chcemy mieć lepsze relacje. O, widzę i Dorotę Michalczyk, dzień dobry kochana. Co dla koziorożca? No to dla koziorożca rewelacyjnej karty to ja nie wyciągnęłam, bo czwórka pucharów. Generalnie czwórka pucharów mówi bardzo, bardzo wyraźnie, żeby, żeby no, nie być takim zamroczonym troszeczkę, tak? Bo, bo czwórka pucharów daje takie trochę odrealnienie, odizolowanie nawet może dawać, więc nie bądźmy koziorożce odrealnione w innym świecie, tylko też no, bądźmy tu i teraz, tak? Nawet jeżeli na chwilę byśmy się mieli gdzieś tam zamyśleć, to bądźmy tu i teraz. I generalnie czwórka pucharów, nie każdy wie, znaczy to, że jest karta związana z wodą, to tak, ale przy czwórce pucharów też trzeba uważać na wodę w organizmie, czyli na przykład czy nie jest jej za dużo, czy nie ma obrzęków, albo czy nie jest jej za mało. I tutaj ku przestrodze powiem, bo wiecie Państwo, że ja no, no jestem po dość poważnej, po dość poważnej chorobie i no, robię bardzo, bardzo, bardzo tak systematycznie badania co dwa tygodnie spektrum badań i ja teraz na przykład zaniedbałam się w piciu wody, bo sobie, no tutaj pozostałości po herbatce i kilka herbatek sobie, sobie piłam dziennie i a wody, no nie wiem, może z półtora litra, a tak naprawdę to piłam około minimum trzech do czterech i pół litra. I zrobiłam badania, które wykazują, że właśnie mam za mało, mam za mało wody w organizmie i mam między innymi za gęstą krew. I proszę Państwa, wierzcie mi, książkowo, na swoim przykładzie to bardzo ładnie wyszło. Tetrusiu, ja prowadzę energetykę. Idziemy dalej. No i jutro jeszcze koziorożce, nie podejmujcie ważnych decyzji, bo możecie nie mieć prawdziwego, prawdziwego obrazu. Przepraszam, pokażę Państwu tylko, co mi Tetra przyniosła. Tetra mi przyniosła swojego tygryska, żeby jej rzucić, więc przepraszam, muszę rzucić. To trochę czasu jej zajmie, zanim przyniesie. Teraz przechodzę do wodnika. Co u wodnika? U wodnika ósemka mieczy, karta ograniczeń, ale bardziej bym się, yy, yy, bardziej bym powiedziała, że ograniczenia raczej yy, wodnika przez wodnika, tak? Czyli myślę, że nie osoby obce ci będą ograniczały wodniku, tylko ty myślowo. No i przy tej karcie też trzeba zwrócić uwagę yy, również na kręgosłup i dolegliwości przy kręgosłupie, żeby na przykład was, nie wiem, nie zawiało na przykład. Co dla ryb? Co dla ryb? Dla ryb bardzo dobra karta dzisiaj, wczoraj chyba była zła. Yy, moc, moc, czyli będziecie silniejsze. Yy, będziecie silniejsze, to pierwsza rzecz. Yy, druga rzecz, druga rzecz, yy, przy, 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 przy karcie moc yy, będziecie miały więcej uroku osobistego i też kwestia, jeżeli trzeba jakieś silne rzeczy załatwiać, mocne, silne, gdzie potrzebna jest siła, siła przebicia, to też bardzo ważny i dobry czas dla Was. Co dla barana? Dla barana król mieczy, czyli jutro sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne, ewentualnie załatwianie jakichś, e, jakichś formalności, e, formalności w urzędach, sądach, e, może wertowanie e, dokumentów. Co dla byka? Dla byka trójka denarów, czyli karta farta, czyli załatwiajcie e, trudne sprawy, tak, e, i wiele rzeczy będzie Wam się udawało. Gdybyście się chciały w jakieś środowisko nowe e, wkręcić, czy żeby ktoś Wam pomógł, to też jutro na te, te tematy byki możecie rozmawiać. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta śmierć, która oczywiście nie oznacza śmierci fizycznej, tylko być może nowy etap w życiu, nowe spojrzenie na wiele spraw, a może coś Wam świat będzie pokazywał, żeby się odciąć, zmienić, transformować. No i przy tej karcie jako kościotrup w sali biologicznej uważać na stawy, kości, kolana, kręgosłup.
Dobrze, idziemy dalej. Tetrusiu, ja się nie mogę teraz bawić. Co dla raka? Dla raka król buław, czyli sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne, ale król buław jest też bardzo emocjonalny, więc jutro raki mogą być bardzo emocjonalne, nieraz się zdenerwować nieadekwatnie do sytuacji, więc e, wdycham spokój i wydycham. Tak, drogi raku. Co dla lwa? Dla lwa trójka buław, bardzo ją lubię, karta nowych horyzontów, nowych możliwości, czyli zawalczcie o, o siebie, otwórzcie się na nowe relacje, czy uczuciowe, czy zawodowe. Jak macie ważne telefony do wykonania, czy gdzieś jechać, coś załatwić, to jest rewelacyjna karta. Można też prosić osoby trzecie o pomoc. Co dla panny? Dla panny karta wisielec. Tetrusiu, zostaw. Nie wolno. Karta wisielec mówi o tym, że możecie mieć troszeczkę jutro panny mniej energii i możecie mieć takie troszeczkę nastroje melancholijno-depresyjne. Żeby to wszystko wyrównać, dobrze by było pomedytować, trochę odciąć się od świata i uważać, żeby jutro z kieszonek Wam pieniądze nie uciekły. Dobrze, idziemy dalej. Co dla wagi? Dla wagi szóstka denarów, czyli karta bardzo dobrego targu. Gdybyście chciały wy jutro coś kupować, to jest bardzo dobra karta. Gdybyście, to jest też karta darczynienia, darczynienia, czyli może komuś jakąś przyjemność zrobicie, a może sami coś niespodziewany prezent albo miłe słowo y, otrzymacie, więc bardzo ładna karta. Tetruniu, proszę mi nie przeszkadzać. Tetra ostatnio, przepraszam, jeszcze wtrącę Państwu, jest taka, że jak jest energetyka albo ja mam coś ważnego do zrobienia, to Tetra pokazuje, kto jest ważny, tak? Księżniczka Tetra, proszę księżniczko Tetro, proszę zrobić hop i nie przeszkadzać. O, proszę zobaczyć, księżniczka Tetra jest zadowolona, bo jest teraz u mnie. Dobrze, i ostatni znak na dzisiaj, co dla Skorpiona, tak, dobrze mówię, dla Skorpiona, dla Skorpiona, dla Skorpiona szóstka mieczy. Szóstka mieczy jest kartą bramą, czyli może jutro zrobicie coś inaczej niż zwykle, może na coś spojrzycie inaczej niż zwykle, a może najwyższy czas, żeby jakieś byle jakie energie zostawić, zostawić za sobą, tak? Być może myślenie o podróży albo kogoś, kimś z podróży. Dobrze, urodzinowych kart chyba na jutro nie ma, ale zaraz zerknę. Wydaje mi się, że dopiero na dwudziestego piątego, ale już patrzę, kochani, podejrzę, ale mam na pewno karty dziękczynne. Tak, dopiero na dwudziestego piątego, czyli na jutro nie mam, czyli tutaj z Facebooka mogę już wyjść. Natomiast tak, karty dziękczynne chciałabym dla pani Danuty Byry y, wyciągnąć za wsparcie kanału. Pani wsparła kanał osiemnastego listopada, ale ja w ogóle nie zobaczyłam, bo to na konto firmowe, więc przepraszam, że dopiero teraz dopiero teraz i już patrzymy. Dla Pani karta moc, czyli karta moc, jedna z najlepszych kart anielskich, mówiąca o tym, że jest teraz szansa, żeby Pani się wzmocniła, odzyskała moc, a jak jej nie ma, to prosić o anioły o moc. Następna karta dziękczynna dla Ewy F H w podziękowaniu za wsparcie kanału, błogość, czyli teraz Ewo kochana, bo jesteśmy po imieniu, bądź dla siebie dobra, e, troskliwa e, i też się nie przepracowuj i zrób coś dla siebie takiego, co oddali cię od problemów e, czy o myśleniu o e, trudnych sprawach. I jeszcze dla pani Barbary T., też w podziękowaniu, też na konto firmowe był dodatek, więc bardzo dziękuję za wsparcie. Teraz karta dla pani jasn-, samorealizacji, czyli dobry czas, żeby zająć się sobą, swoim hobby, rozwijać się i to przyniesie pani bardzo dużo radości. Kochani, dziękuję za dzisiejszy, za dzisiejszy czas. Jutro pewnie o w miarę albo po trochę późniejszej porze, albo w miarę, w miarę o takiej jak dzisiaj, więc zobaczymy. No i tyle, kochani. W takim razie do widzenia. Przepraszam, że za nieraz za brak składu i ładu w mówieniu, ale to teraz, teraz dostałam krowę, proszę Państwa, żebym teraz krowę rzuciła, więc rzucam krowę i muszę się następnym razem przed energetyką wybawić z tetrą, co by absolutnie nie przeszkadzała. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego wieczoru, miłej nocy i jeszcze powiedzcie mi, co byście z Netflixa, ze starych raczej filmów, nie nowości, czy w seriali, ale takich nie, nie gigantycznych, mogli polecić, więc bardzo proszę, jak ktoś coś bardzo fajnego oglądał z nie, bo ja Netflix to pewnie oglądam od roku, ale z wcześniejszych rzeczy, tak, bo te na bieżąco to mniej więcej znam, ale może czy jakiś film, czy jakiś serial, jakbyście coś mieli takiego, co by mi się spodobało, tak, to, to proszę napisać w komentarzach, będę wdzięczna. To buziaki, kochani, do widzenia, pa!